Witajcie. Dzisiaj chciałem jeszcze kilka zdań powiedzieć na temat postu przerywanego, czyli żywienia się w tak zwanym oknie żywieniowym. I może to trochę szerzej też o poście, ale uważam, że właśnie ten nie tylko to, co, się, co, co my jemy, co, co w jaki rodzaj żywności w siebie wkładamy, ale również w jakich ilościach i kiedy to robimy, ma również bardzo istotne znaczenie, e, jeśli chodzi o nasze zdrowie i samopoczucie i wszystko, co jest z tym związane. Generalnie tak to jest, że ten cały proces trawienia bardzo dużo energii nam zabiera. Im bardziej to jedzenie jest bardziej przetworzone, tym jeszcze więcej zabiera energii, więc bardzo nieprawidłowo jest jeść cały dzień, od rana, od kiedy się otworzy oczy, aż do zamknięcia przez cały dzień i później jeszcze na noc, kiedy w nocy właśnie też ciało zamiast odpoczywać, to cały czas właśnie te procesy następują, żeby to wszystko jakoś przerobić, wydalić z siebie. Dużo energii na tym tracimy. Jeśli, jeśli uda nam się zawęzić właśnie to okno żywieniowe, czyli wprowadzić do takiej sytuacji, że minimum te szesnaście godzin nie jemy, czyli jemy, to jest jeszcze bardzo komfortowe jeść w ciągu ośmiu godzin e, sobie zrobić, no bo to może nawet trzy posiłki wtedy bardzo dobrze zjeść, no nie? A pozostały czas dajemy na regenerację. Jeśli ktoś tego nie próbował, to zachęcam do tego i zobaczy, jak, ile, jak się lepiej czuje w ogóle następnego dnia, ile energii jest, jak się łatwiej wysypia właśnie. Generalnie chodzi o to, żeby nie jeść od razu z samego rana, żeby trochę to opóźnić, tyle ile można, stopniowo to robić, no i nie jeść też przed samą pójściem spać, czyli na, przynajmniej na te kilka godzin przed snem, żeby zakończyć jedzenie i wtedy też będziemy mieli bardzo głęboki sen, dobra regeneracja, szybciej się też wyśpimy, lepiej się, więcej energii będzie następnego dnia. Sprawdźcie to. No, ja już długo tą drogą dosyć podążam tego postu przerywanego. Pamiętam też jeszcze kilka lat temu, jak byłem nauczony, bo tak jest ciało przez te nawyki na, nauczone. No, jadłem co? Siódma rano, przed wyjściem do pracy, to pierwsze śniadanie, nie? Wiadomo, później w pracy i tak dalej. I, ale już wtedy miałem tę informację właśnie, że warto to odkładać i, i zacząłem to robić i stopniowo najpierw godzinkę odłożyłem z siódmej na ósmą, później po jakimś czasie znowu na dziewiątą, na dziesiątą, jedenastą, tak się to przekładało. Dwunasta, teraz ostatnie już, ostatnie jakieś tam okresy czasu, to już od trzynastej dopiero zaczynałem tak naprawdę. Zresztą od dłuższego czasu ja już nie czuję uczucia głodu, więc teraz to się stało bardzo komfortowe i łatwe. Czyli mam takie okno żywieniowe kilkugodzinne, powiedzmy od czterech do sześciu godzin najczęściej. Nie trzymam się tego aż tak sztywno, czasami poza tą ramę wychodzę, ale bardzo rzadko już. Mm. Bo wiem, że to jest dla mnie dobre.
Wiem, że przez te kilka godzin jestem w stanie właśnie zjeść to, co ciało potrzebuje, a resztę po prostu wejść no po prostu w post, w niejedzenie, który niesamowite dla nas dary przynosi. To już jest też bardzo dobrze zba- zbadane, jakie procesy zachodzą właśnie i nawet w czasie nie trzeba robić nawet i długich postów, chociaż one też są bardzo, mają ogromną moc, jeszcze większą, ale właśnie będąc w tym trybie właśnie okna żywieniowego, kiedy skracamy sobie do ośmiu, do sześciu godzin swoje żywienie, to dużo, dużo dajemy dla swojego ciała. Ma ono czas właśnie, żeby się odmłodzić, domłodzić, <laughs> domłodzić się, tak, zregenerować. No, hormon wzrostu jest wtedy, bardzo dużo hormonu wzrostu się aktywuje. Autofagia zachodzi już tam około tej szesnastej, osiemnastej godziny. To też no, no, człowiek, który to jakoś e, opisał naukowo, dostał Nagrodę Nobla za to, więc to już też jest po prostu czysta nauka. Wiemy, że wtedy ciało, kiedy właśnie ma tą przestrzeń na jedzenie, to zaczyna właśnie ten proces autofagii uruchamiać, czyli takiego totalnego odnowienia siebie. Zaczyna zjadać to, co jest, te komórki, które są wadliwe w jakiś sposób, odpady, guzy, wszystko, co, wszystkie powiedzmy tak w cudzysłowie śmieci, które w ciele gdzieś tam ciało kitra i nie ma czasu tego usunąć, bo jemy, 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 <laughs> cały czas nowe. No to w czasie właśnie takiej przerwy od jedzenia to macie, no zachodzi to, nie? Ten proces oczyszczenia, więc warto sobie naprawdę dążyć do tego, żeby skrócić ten czas jedzenia w swoim dniu takim normalnym, nie? Można też robić post, też od jakiegoś czasu robię już tak regularnie raz w tygodniu, jednodniowy, dwadzieścia cztery godziny, lepiej trzydzieści sześć godzin, tak żeby w pełni, no to wtedy już naprawdę bardzo dużo, dużo. Po takim jednym dniu niejedzenia naprawdę jestem zachwycony, jak spojrzę na siebie w lustro, jak widzę, zresztą ja o tym i czytałem i to nie jest jakiś, wiedziałem, jakieś super nowe odkrycie, ale za każdym razem niesamowicie jestem zachwycony wręcz, bo widzę jeden dzień niejedzenia, jakie to jest odnowienie, nie? Jak się ciało wygładza, skóra, oczy się zaczynają błyszczeć, a co dopiero przy dłuższym czasie niejedzenia, nie? No, także w ten sposób możemy sobie te badać ten obszar postu poprzez właśnie okno żywieniowe, taki post przerywany tak zwany, jednodniowe posty sobie robić. To już jest bardzo dużo, a jak ktoś ma ochotę i bardziej, czy nawet potrzebę jakby zdrowotną na przykład, choć nie zawsze, bo to jest też taka droga do samodoskonalenia siebie, te posty, no to jak najbardziej zachęcam, żeby właśnie sobie to zbadać, jakie to jest fajne. Na początku ciało Na początku ciało, no umysł nie jest do tego przyzwyczajony, więc może być to trudne, nie? Te myśli o tym jedzeniu i to się może pojawiać, ale później w miarę takich prób i praktyk gdzieś ten umysł się bardzo wycisza i możemy sobie w pełni tego doświadczać, nie? Taki jednodniowy post to już jest dużo, trzydniowy, siedemdziesiąt dwie godziny to też jak tam pokazują badania. Kurde, nie lubię się powoływać też na badania, jakieś nauki, <laughs> ale czasami, czasami jakoś gdzieś to tam wchodzi właśnie też, no, że w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin jesteśmy cały aparat immuno, immunologiczny odnowić, nie? Czyli cały nasz układ odpornościowy, ale tam bardzo dużo procesów zachodzi, właśnie ta autofagia, samozjadanie, białe krwinki bardzo dużo się produkują, w ogóle wszystkie nasze układy zostają jakby wymienione, zresetowane. To jest niesamowite, ma to potencjał, w ogóle dłuższy post ma potencjał leczenia wielu chorób. Wszystkie w zasadzie choroby, które są najcięższe dla ludzi, to post jest takim skutecznym narzędziem. Oczywiście są tam jakieś drobne przeciwwskazania w wąskim obszarze, ale to może nie teraz, nie w tym nagraniu. Ale jeśli ktoś właśnie szuka naturalnej metody, jak się uzdrowić, jak takie, no te wszystkie, powiedzmy w cudzysłowie, choroby takie cywilizacyjne, te, które teraz dręczą ludzi, to bardzo prosto można to za pomocą właśnie, no oraz surowego jedzenia naturalnego, żeby, żeby się dużo jakoś dowodnić dobrze, na, namineralizować, dostarczyć sobie składniki odżywcze, a drugie to jest właśnie przerwa od jedzenia. To jest To jest te, w sumie te dwa obszary połączone, to jest taka moc niesamowita. No. No to chyba tyle, co chciałem nagrać. Tak ogólnie się podzielić tym, co we mnie mocno teraz. No i od dawna. I na długo jeszcze roz, rozbrzmiewa. Pozdrawiam was serdecznie. Hej.